Marek Hłasko, znany i ceniony pisarz, urodzony czternastego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku w Warszawie, zmarł czternastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku w Wiesbaden. Jestem w Wiesbaden. To tutaj przy Hauberieserstraße sechsundzwanzig zmarł pisarz. To jest właśnie ten dom. Można powiedzieć, że ten chodnik, ta ścieżka to ostatnia droga Hłaski. Wszedł do tego domu i już nigdy żywy z niego nie wyszedł. Hłasko przyjechał do Wiesbaden na początku czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku do swojego znajomego Hansa Bobermina, niemieckiego scenarzysty, gdzie podpisał kontrakt na pisanie scenariuszy dla niemieckiej telewizji. Wieczorem trzynastego czerwca razem z Boberminem i jego żoną słuchali muzyki i pili alkohol. Gospodarze potem poszli już spać, a Hłasko został i dalej słuchał muzyki. Rano żona Bobermina znalazła go martwego w jego pokoju. Warto przy tej okazji obalać mity o samobójstwie pisarza. Przybyły na miejsce lekarz stwierdził, że śmierć nastąpiła stosunkowo szybko, a była spowodowana zapaścią na skutek połączenia alkoholu ze środkami nasennymi. Pogrzeb w Wiesbaden odbył się dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, ale już w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym prochy pisarza zostały sprowadzone do Polski. No a teraz mała sensacja. Prawdopodobnie jestem pierwszą osobą, która o tym oficjalnie mówi. Miejsce tego grobu, które widzimy, nie jest pierwotną lokalizacją. Pierwotnie grób znajdował się w lokalizacji O jedenaście. Obecnie jest to E dwadzieścia siedem. Można powiedzieć, że nawet po śmierci człowiek ma jakieś tam przeprowadzki. Typowe w stylu Hłaski. Grób wygląda na nowy, więc cała ta przeprowadzka musiała nastąpić stosunkowo niedawno. Kolejną ciekawostką jest napis na krzyżu. Rein, gut, ohne Zorn, czyli czysty, dobry, bez gniewu. Nie do końca jest jasne, kto zlecił wykonanie tego napisu i kiedy on tam się znalazł. Przypuszcza się, że to była żona Hłaski, Sonia Ziman, która opiekowała się grobem po śmierci pisarza. A co może oznaczać ten tajemniczy napis na krzyżu? Wskazówką może być proza Marka Hłaski i chyba jego najbardziej popularna książka, czyli Piękni dwudziestoletni, gdzie po śmierci Władysława Broniewskiego tak napisał. Ten nieszczęśliwy poeta i dobry człowiek, gdzie on teraz jest? Czy istnieje miejsce dla nas ludzi, gdzie spotykamy się wszyscy, czyści, dobrzy i bez gniewu? Wielkie podziękowanie dla Adriany i Klausa za pomoc w odnalezieniu tego grobu. Niemieckie precyzyjne oznaczenie miejsc pochówków na tym cmentarzu spowodowało to, że spędziliśmy tam o wiele więcej czasu niż to było w planach. Adriana und Klaus, vielen Dank.